Siemaneczko widzowie, witam was serdecznie na najnowszym odcineczku z Bombowic. Dzisiaj zajmiemy się tym, czym zajęliśmy się na ostatnim odcineczku, bo jest to kontynuacja robienia tej wielkiej mapy świata. W ogóle widzę, jeśli chcecie, mogę nagrać taki survival. Piszcie oczywiście w komentarzach, możecie też pisać pomysły na, albo bardziej pytania na Q&A, bo takie planuję nagrywać. <clears throat> Ale już odejdźmy od tego tematu. Napiszcie w komentarzach, jeśli chcielibyście, żebym nagrał taką serię, w której buduję całą mapę świata. Tak totalnie na nowym świecie, tak po prostu mapę świata sobie. To by było naprawdę gigantyczne, bo chciałbym zbudować całą mapę świata, więc trochę by to trwało. No ale jeśli chcecie, widzę, oczywiście mogę takie coś dla was nagrać. Co tu się stało z tym drzewem, kurka? O, proszę bardzo. Tu chyba nic nie ma. Nie ma, dobra. Szukamy więcej patyków. Patyki. To nam jest niepotrzebne, ale dobra, już weźmiemy. Robimy sobie patyczków więcej. Byśmy mieli więcej, widzowie, emeraldów, a emeraldy nam są potrzebne na mapę. A mapy wiadomo do czego. Mówić nie trzeba. Mamy 9, oj, 9 emeraldów. To nie jest taki zły wynik, gdyż zrobić sobie na pewno jedną mapę. A dobra, popłyniemy, widzowie, zrobimy sobie mapę jedną, wrócimy i pewnie drzewa już powinny być wyrośnięte. Zetniemy, no i znowu w kółko. To proszę. A, miałem zobaczyć na ostatnim odcinku, kim stał się. Tym się stałeś. Dobra, dobry kierunek życia, młody. Tak sobie zrobimy i bierzemy mapę i widzimy się za chwilkę. Dobra, widzę, kładziemy mapę. A i tak, w tą stronę tutaj będzie gdzieś, tu jest szara wyspa, tam na dół Królestwo Pillagerów i se. Niestety, na pewno ja sobie przypomniałem. Jeśli wiecie, o co chodzi, to zostawcie znicz w komentarzu. Dobra, lecimy. Nie idziemy do tyłu, lecimy do przodu, widzowie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania i do lajkowania.
I co? Filmy oczywiście są codziennie. No i co? Lecimy po co? Po drewno. Czy jakieś drzewo wyrosło nam? Tak, wyrosło. Więcej sobie musimy posadzić na pewno. Oczywiście jak tu będzie już ta wielka mapa, to zabierzemy sobie te drzewa, zetniemy wszystko, żeby nie było żadnych sadzonek, wiadomo. No ale na razie niech sobie tutaj rosną pięknie. Lecimy po kurka wodna emeraldy. Dobra, ja sobie trochę potraduję z nimi, wy będziecie to widzieć w przyspieszonym tempie. I co? Do zobaczenia po tym przyspieszonym tempie. Dobra, widzowie, mamy już naprawdę dużo tych patyków, bo jak widzieliście pewnie na przyspieszonym tempie ścinałem bambusy. Jednak nie drzewa, tylko bambusy o wiele bardziej opłacalne i szybsze. Dlatego mam już tyle patyków. Praktycznie z 1/4, piątą EQ, dlatego myślę, że trochę emeraldów mogę za nie dostać. I prawie, a nie, stać mnie na dwie mapy, więc naprawdę fajnie, powiększymy sobie naszą mapę. Więc ja idę kupić te mapy i widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, widzowie, no to tak. Pyk, pyk oraz pyk. Już to zaczyna coraz lepiej wyglądać. Lecimy po kolejne mapy. Dobra, widzowie, zrobimy sobie takie coś, że tutaj włożymy tabliczkę. Napiszemy nie Wąbowice, Bombowice. Albo nie, czekajcie.
Gdzie tu jest taka strzałka? To? Nie to. To oraz druga część strzałki tu jest na klawiaturze. Tu. Teraz tak. Tak. I tak. I teraz tu. Bombowice. Bombowice. Dobra, i teraz tu mapę wkładamy i widać pięknie, gdzie są bombowice. Tutaj. Jakbyśmy tą mapę zdjęli, no to już by nie wyglądało za dobrze. Chociaż może w sumie możemy spróbować nawet. Czekajcie, to tak to było. <clears throat> To, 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 to. I napis Bombowice. <clears throat> No nie, trochę gorzej to wygląda według mnie. O, chyba jest spoko. I teraz co? Tam jest wioska. To musimy tu wejść jakoś. To musimy urwać tu rusztowań. W ogóle ja nie wiem, gdzie moje stare rusztowania znikły. Na przykład zbudowania tego. Nie wiem, gdzie one znikły. Chyba nic się nie działo między budowaniem tego a resztą rzeczy, to nikt mi nie powinien zarąbać. Tu napiszemy tak, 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 tak i druga wioska. Tu będzie napisane. O, proszę bardzo. A i w ogóle musimy rozrosnąć tutaj, żebyśmy mieli łatwiejsze zadanie, jeśli chodzi o robienie tej mapy. To tutaj sobie rozrośniemy. No, tak może być. Chyba. Tak, tak jest dobrze. Uj, prawie bym spadł. Tu jedynie chyba. Jeszcze lekko możemy zrobić. A i tu tak losowo. <clears throat> No i coraz lepiej ta mapa wychodzi. Ale my się nie poddajemy i idziemy ścinać drzewo.
Dobra, widzę, mamy już naprawdę mnóstwo patyków. Powinniśmy mieć też mnóstwo emeraldów. Chodź tu, chodź tu. Więc się tradujemy jak najwięcej byśmy chcieli. Dostajemy na dwie mapy znowu. Dobra. Dobra, widzę, nowa misja. Otóż, w sensie nowa misja. Inaczej to sobie po prostu rozstrzygniemy to robienie mapy, gdyż polecimy w tamtą stronę. I do tego mi się przyda po pierwsze mapa ta tutaj, a to. Po drugie mi się przyda Ryszard. Zaraz zobaczymy. To mi się przyda. O, to. Bierzemy Ryszarda i jedziemy. My to wszystko oczywiście będziecie mieli w przyspieszonym tempie, a i ja już nie przedłużam i lecimy. Dobra, widzę, przyjechaliśmy już i czy my mamy to samo dosłownie? No nie, no. Mapy mi się pomyliły. I ja. No to słabo trochę. Więc co, mamy dosłownie to samo, tak? Tak, kurka, tak. Chyba. Nie wiem, co to jest. To jest to samo? To chyba tam nic nie... Tu pali się nie.
To chyba tutaj nie pasuje, nie? No nie. Czekajcie, to jest nie w tą stronę. A nie, to jest w tą stronę. To nie ta mapa w ogóle. Zacznijmy od tego. To tu chyba nie pasuje, no nie. Ewidentnie to tu nie pasuje, czyli po prostu odwaliłem kaszanę. Ech, Rysiu, musimy jechać znowu. Ło, patrzcie, widzę, kogo spotkałem. Co ty tu, rzezimieszku, robisz na moim wiatraku, co? Nie wiem, co chłop tu robi. Może uda mi się zagadać do niego. Czekajcie, jak to się wchodziło tędy? Siema. Oj, sorry, sorry, to nie ja, nie ja. Co sprzedajesz? Gówno. Można było się spodziewać. Dobra, widzę. Pyk. Czekajcie, nie działa nam to. Trzeba tak. I teraz. Tak. I tak. Tak to wygląda, widzowie. I chyba już sobie skończymy, wiecie, widzowie. Bo mało miejsca, a poza tym trochę montażu będzie. No i co? Widzowie. Koniku, Ryszard, proszę odejdź mi tu. Tak wygląda mapa. Właśnie pierwszy raz, gdy ją zobaczyliście, a tak wygląda teraz. Co? Widzimy się w kolejnym odcineczku. Siema!